Cześć! Z tej strony Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. Dzisiejszy odcinek to moja pogawędka na temat terapeutycznej funkcji roweru, jaką on u mnie pełni. Jeśli jesteście ciekawi, co mam na myśli, to zachęcam, zostańcie ze mną do końca. Rower pełni różne funkcje w życiu. Często jest to funkcja lokomocyjna, czy też komunikacyjna. Jak, że tak powiem, kto jak lubi, to może tak nazwać. Wiadomo, dojazdy do pracy, do sklepu, gdzieś tam coś załatwić na mieście, często wsiadamy na rower. Mnie też się tak czasem zdarza, ale do pracy nie jeżdżę rowerem. Zazwyczaj. Fajnym rozwiązaniem jest też połączenie roweru jako cardio przed siłownią i po siłowni. I to też często jest spotykane, bo po co tam w pomieszczeniu cisnąć na tej bieżni albo orbitreku, skoro można sobie rowerem te kilka, kilkanaście kilometrów podjechać i mieć już dwie formy aktywności, to jeszcze ta jedna na świeżym powietrzu, jak najbardziej wskazana. Rower to też dobre narzędzie do poznawania nowych osób o wspólnych pasjach, zamiłowaniach. Modne w ostatnich czasach są ustawki rowerowe, czy to gravelowe, czy to MTB, o różnym stopniu zaawansowania dla prawie że wyczynowców, dla trenujących amatorów, dla typowych amatorów, więc każdy znajdzie coś odpowiedniego dla siebie. A często też te ustawki takie rowerowe mają taką funkcję towarzyską i rekreacyjną. Nie ma jakiejś napinki. No w zależności w której grupie nie ma napinki, ale jest powiedzmy, nazwijmy to kolarstwo romantyczne albo bardziej turystyka rowerowa, gdzie po drodze zwiedza się różne rzeczy, atrakcje, odwiedza knajpki, serniczek, kawka i te sprawy. Sama też często tak robię i to mi też sprawia przyjemność.
Dla niektórych rower też to jest tak naprawdę forma treningu, ponieważ planują sobie swoje jazdy na odpowiednim tempie, na odpowiedniej kadencji, na odpowiednim tętnie i dzięki temu poprawiają swoją sprawność fizyczną, wydolność bardziej. Więc każdy siadając na rower, myślę, że ma w głowie inną funkcję, który właśnie ten rower dla tej osoby pełni. Ja już lata reżimu treningowego mam za sobą, ale w trochę innej formie, nie było to kolarstwo. Więc owszem, cieszy mnie, kiedy na Stravie wpadają pucharki, PR-ki, medale. Cieszy to. Ale ja się na tym nie skupiam, bo u mnie ta funkcja jest troszkę inna. Ja już swoje w życiu przetrenowałam i na obecną chwilę myślę, że chyba nie wrócę do tego. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dla mnie osobiście rower pełni funkcję terapeutyczną, przynajmniej ja to tak sobie nazywam i tak sobie tłumaczę. Po pierwsze, jeżdżę dla przyjemności. Wiadomo, cieszą wyniki, jakie gdzieś tam mi się uda osiągnąć, ale siadam na rower wtedy, kiedy mam na to ochotę. Lubię turystykę rowerową, odkrywać nowe miejsca, poznawać Polskę, poznawać swoje rejony, w których mieszkam i to właśnie rowerowo dzięki właśnie dwóm kołom. Ale ta funkcja terapeutyczna, na czym ona polega? Ano polega na przewietrzeniu głowy przede wszystkim, w moim przypadku, zostawieniu gdzieś tam tych zmartwień, problemów na rowerze, wywianiu tego z głowy właśnie w trakcie jazdy. Przy okazji, jak człowiek trochę popracuje mięśniami, fizycznie popracuje, zmęczy się, dotleni się, to przynajmniej lepsze pomysły przychodzą do głowy, lepiej funkcjonuje. Wiadomo, że poprawia się też ukrwienie, dotlenienie, a tym bardziej jeśli jeździ się w takiej scenerii jak teraz, czyli w lesie. Ja generalnie lubię naturę, lubię przyrodę i połączenie aktywności fizycznej w formie jazdy na rowerze z naturą to jest naprawdę dla mnie terapia.
Terapia i fizyczna, i psychiczna. Fizycznie się zmęczę, ale później mam satysfakcję i odpoczywam. Taka, wiecie, fizycznie zmęczona, ale psychicznie usatysfakcjonowana. Więc dla mnie rower to jest tak naprawdę zostawienie problemów, wywianie ich z głowy i nabranie siły, energii psychicznej przede wszystkim na dalszą część dnia, bądź też na dalszą część gdzieś tam przyszłego tygodnia, bo to wiadomo, nie zawsze jestem w stanie codziennie jeździć. Staram się siadać na rower oczywiście tak często, jak to jest możliwe, chociaż czasem lenistwo bierze górę, ale czasem i warto się przemęczyć, pokonać tego lenia i wsiąść na rower i później być usatysfakcjonowanym. Więc dla mnie to tak naprawdę funkcja terapeutyczna działająca przede wszystkim na głowę. Dzięki temu ta głowa dużo, dużo lepiej pracuje, dużo lepiej sobie radzę gdzieś tam z troskami życia codziennego. O, tak to ładnie mogę nazwać, troskami życia codziennego. No i to też jest mój jakiś tam motor napędowy na ładowanie baterii. Jeśli ten materiał jest dla Ciebie pomocny, to będę wdzięczna za wsparcie mojego kanału poprzez postawienie wirtualnej kawy na Buy Coffee To. Dzięki Waszej pomocy mogę dalej rozwijać kanał, tworzyć lepsze treści i dzielić się z Wami moją pasją do turystyki i rowerów. Wasze wsparcie ma wielkie znaczenie. Ogromne podziękowania dla tych, którzy wsparli mnie w zeszłym tygodniu. Wasza hojność naprawdę dodaje mi motywacji do dalszej pracy. A jeśli chcesz, aby w przyszłym tygodniu również Twoje imię znalazło się na tej grafice, to postaw mi wirtualną kawkę, odwiedzając stronę Buy Coffee To Kobiece Dwa Koła. Serdecznie dziękuję. Patrzcie, jakie okazy. Jeden grzybek. Drugi grzybek. Trzeci grzybek. Jeszcze tu gdzieś widziałam czwartego. O, tam pod drzewem jest czwarty grzybek. No piękne okazy, słuchajcie, już nawet nie wchodzę w głąb. Jestem na szlaku turystycznym.
A grzybów w Kampinosie zbierać nie wolno, więc zostawiamy je i cieszymy tylko oko. O, tu następny. Patrzcie tam, o. Tam jest następny grzybek. Także bogactwo darów lasu. Bogactwo. Ale zostawiamy je dla zwierzyny. I dla dalszej natury. Dla natury, aby dalsze procesy tutaj zachodziły. No lubię zbierać grzyby, lubię, no ale no słuchajcie, no nie można, no. Zasady są po to, żeby je przestrzegać, a nie łamać. Także tak. Taka sytuacja. I patrzcie, kolejne jakie piękne, dorodne. Jeden tu gdzieś w skarpie się schował. Tu kolejny piękny, dorodny. O, kolejny podgrzybek. Tak. No po prostu. O, tam kolejny, widzicie? Ile tu jest grzybków? I myślę, że to nie wszystko, jeszcze pewnie coś by tu wyhaczył. I to wszystko przy szlaku turystycznym. Dobra, pora jechać, bo żal mi się robi, że tyle grzybków, a nie mogę ich zebrać. Funkcja terapeutyczna dzisiejszego roweru powoli dobiega końca. Głowa przewietrzona, 42 kilometry przejechane. Powoli się chmurzy się, no powoli zaczynają krople deszczu padać. Mam nadzieję, że się nie rozpada, ale z czystą głową można wracać do domu. I po takiej przejażdżce śmiało można sobie odpoczywać. Dajcie znać w komentarzach, jaką u Was funkcję pełni rower. Czy to też tak jak u mnie przewietrzenie głowy, jak ja to nazywam? Czy raczej bardziej treningowo jeździcie albo typowo turystycznie. Dzięki za dzisiaj. Piszcie w komentarzach, jaką funkcję u Was pełni rower. Będę wdzięczna za kciuk do góry i do następnego odcinka. Pozdrawiam serdecznie, Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. Hej!